Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj coś specjalnego, ponieważ na wczorajszym streamie robiliśmy sobie kilka draftów i postanowiliśmy, że z Damianem będziemy się snajpili podczas finału. Znaczy, teoretycznie chcieliśmy się znaleźć w drugiej rundzie i w trzeciej, ale nam się nie udało, więc ostatecznie Damian musiał mnie usunąć ze znajomych i w końcu mnie znalazło, także mecz z Damianem w finale drafta, co zobaczycie oczywiście za chwilę. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, proszę zobaczyć ten wspaniały mecz. Damian w finale drafta, lecimy. Co ty tutaj masz? Mam nadzieję, że Morata po prostu zrobi swoje i tyle. Jestem ciekaw, kto bardziej wyjdzie na plus po tych nagrodach generalnie. Spalony tutaj był, panie Damianie, to był spalony. Nie było spalonego. To były gierki psychologiczne. Powiedziałem, że był spalony i specjalnie strzelił z dystansu. Dawaj, dawaj, hold it. Paredes! Mamy to, Paredes. 5 na 5, byku. 1-0. Oj, bramka. Niestety. Kurde, za łatwo przeszło przez tę obronę. Za łatwo przeszło. Oho. Czy to jest słynny frubol? Czy to jest słynny frubol? I czy to Salah tutaj właśnie wchodzi w pole karne i Courtois broni.
Otóż nie.
Co? No nie, no tak nie wolno robić. Piękny Zizu, piękny Zizu, tak jest. Vamos, vamos. <laughs> Chłop zgubił piłkę. Karny! Karny! On będzie patrzył, on będzie patrzył! Wiedziałem. To chciałem być sprawiedliwy wobec Damiana, nie? I on mi strzeli bramkę. Panie Damianie, naprawdę, panie Damianie. Spróbujmy Moratę na SP. To będzie głupie pewnie. Ale spróbujmy. Oj, czy to jest Morata sam na sam? Chyba ta. Mamy to, proszę państwa. Jeszcze pauza.
Dobra,
<laughs> No Damian. O, okej. Ale mamy paczkę za 35 koła, w której będzie walkout. Nie będzie walkout, ale są ekrany, więc już wyszliśmy. Inform jeszcze, no 10 koła. Proszę państwa, kto to będzie? No. No oprócz tego zrobiliśmy też parę paczek, mianowicie w sumie jedną, nie, dwie paczki. Zrobiliśmy Piga 8.6 Plus i 10 kart razy 8.5, dokładnie. Takie były paczki, także również proszę zobaczyć. Wow, oczywiście kabel tutaj. Mamy to.
Okej. Gdyby był zawodnik z Bundesligi, byłbym bardziej zadowolony. No niestety Ederson spóźnił się. Ederson się spóźnił. Miał być w moim piku w tym tygodniu, w sensie w zeszłym, na FUT Champions. Ale się spóźnił, ale 9-4. Proszę bardzo. Niech się, mam zakręcić śmigłem. Dobra, zakręcę śmigłem i wylatuje Sancho. Tak to działa. Kevin? Ale jest Sabitzer! Jest Sabitzer, ej, jest Sabitzer, dobra, jest Sabitzer. No a dzisiaj co? No dzisiaj raczej już więcej nic dla was nie ma, możemy sobie zrobić jeszcze w sumie jednego drafta, no bo jak są te drafty darmowe, no to kurczę, zrobimy sobie, nie? Mam nadzieję, że będzie coś fajnego, że jakaś, kurczę, fajna karta, którą jeszcze nie graliśmy, nie? Karta, którą jeszcze nie graliśmy. Mamy formację 4-4-2 lub 4-2-3-1 szeroko. Wezmę 4-4-2, no bo prawie jak 4-2-2-2. Fede, Chiesa, Cristiano i Kulusevski, ależ piękny wybór. Ale wezmę to ty Ronaldo, bo jeszcze nim nie grałem. Może będzie jeszcze jeden Chiesa, mam taką nadzieję, bo Chiesą już graliśmy oczywiście, więc bardzo fajny wybór. Bardzo fajny, na sam początek Caceres, no nie, już wolę tego Rafę tutaj. Także lecimy, proszę państwa, Eśpek, może jakiś seria Modric. No niech będzie urodzinowy Modric, potrzebujemy jakąś ikonę może, co? Acuña, Xavi, to będzie Acuña. Bardzo ładny drafcik, jeszcze jakiś fajny napadzior Mbappe. Mbappe, no, wiem, że się nie połączy, ale Mbappe to jest Mbappe, no trzeba takie karty brać. I jeszcze Rashfordzik albo Bamba. Ale wezmę Bambę. Wezmę Bambę, bo się połączy z Mbappe. Co mamy dalej? No <laughs> niestety musiało w końcu, ale jest Konaté z Liverpoolu. Połączy się z Digne. I może jeszcze tutaj Umtiti. Okej. Francuska obrona, nic nowego. Na bramce Francuz. Eden Hazard 9-8, witam. Plus 5, bo z Modriciem się połączy, ale teraz Cristiano bez grania. Kurczę, nie fajnie. Najwyżej z ławki będzie wchodził, no i tyle. I jakiś może Carlos, co? Kurde, niestety nie. Mendy. Wezmę Mendiego. Lepsza opcja na pewno niż Digne, to jest pewne. O, ikona? Best, Cavani i Robert Lewandowski, proszę państwa. No wezmę Lewandowskiego, no jak mi dają Roberta, no to biorę Roberta, no jak żeby inaczej. I ostatnim wyborem będzie Danilo. Czemu nie? Wygląda całkiem solidnie, nie ukrywam. Wygląda naprawdę całkiem solidnie. Myślę, że pierwsza runda powinna być No właśnie, jaka powinna być? Dobra, moi drodzy, lecimy ze spotkankiem. <laughs> Nie powiem jak. Oho, Griezmann. <coughs> Aż musiałem psiknąć po tej interwencji Courtois. Bardzo dobrze. O, Kylian Mbappé, no on powinien być chyba szybszy niż Philippe Lahm, nie? Dośrodkowanie do dupy. Po co to dośrodkowanie? Ale jeszcze jest tutaj... Nie spaliłeś, Cristiano? Nie spaliłeś, to jest 1-0, to jest Cristiano Ronaldo. Takie coś trzeba strzelić. 1-0. Mbappé. Omija bramkarza. Lewa noga. 2-0, proszę państwa. Pięknie to zrobił Mbappé. Czyżby Acuña? Czyżby 3-0? Mbappé? Oj, to jest 3-0. To jest 3-0. Kylian Mbappé, ale nie ma jeszcze rage quitu. Jeszcze nie ma. 4-0. O Jezu, Mbappé! Pusta bramka, chłopie. I Cristiano. 4-0. O! I teraz już na pewno nie wyjdzie. <laughs> 4-1, Cristiano.
I Mbappe. 5-1. Jup, jup, jup. I 6-1. I będzie rage quit. Wreszcie. Wreszcie, naprawdę. Musiał przegrywać 5 bramkami, żeby zrozumieć, że raczej nie ma szans. I bardzo dobrze. Kolejna runda przed nami. O, zrobiliśmy jakieś wyzwanie wspomnień charts. Dostaniemy Sakę. Futties dni draftu, proszę państwa. Co to jest za paczka? Dwóch rzadkich piłkarzy 86+. No i to jest darmowy foder. I to mi się podoba. Także najpierw paczka za 25 koła. Może jakiś fajny foderek? Nie ma. Nie ma walkoutu, ale są ekrany. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Z Hiszpanii. Callejon 8-4, no i elegancko. Dwie karty 8-6+, na pewno będzie walkout, to jest pewne. I może jakaś ktoś na obronę z Bundesligi. To na pewno będzie Tots i Ronaldo. <laughs> Ale jest na obronę, a to jest Liga Francuska przecież. O, Espinoza wrócił do nas, przepaliliśmy go ostatnio, no i fajnie, okej. Offenbach 069, oj, tu może być ciężko. Tu może być ciężko, myślę. Mbappé! Tak jest, pięknie znalazł miejsce. Asysta Aguero przy okazji, ale musimy i tak zrobić te zmiany, no bo inaczej może być troszkę trudniej, nie? Więc wchodzi oczywiście Cristiano, wchodzi Kyle Walker, zostawimy sobie Umtitiego. Oj, to chyba będzie szybkie 2-0. O, i broń Areola, szkoda, powinno być 2-0. Oho, i to się zemści teraz niestety. Mbappé. 1-1. No niestety, trzeba było wykorzystać, to jest to Mbappé, to trzeba było wykorzystać ten strzał Cristiano, no niestety, to już po prostu się zemściło, no. I znowu Mbappé, robimy wślizg tym Umtitim, ale <laughs> Mbappé doc. Luis? O ja. Ja tu już widziałem, że Courtois wyjmuje taki strzał, a tu jest 3-1, no. Oho, Cristiano. Krótki słupek. To musi być gol. 3-2. Wracamy. To dla widzów. To dla widzów. Och. To dla was. Przesadzam chyba. <laughs> Chyba przesadzam. Cristiano. Oj, to będzie lobik. Już myślałem, że nie trafi. Jest, 5-3. Jakby to był zwykły Ronaldo, to możliwe, że nawet by nie strzelił tego. A że to jest Tote, no to musiało po prostu wlecieć. 5-3. Okej, 5-4. Spokojnie. I Cristiano po meczu. 6-4. 7-4. Proszę bardzo. Mamy półfinał. Półfinał, proszę państwa. Pimbokas. Mbappé Tots po raz kolejny, Maradona Optimus. Tyle widziałem.
To było dosyć łatwe, nie ukrywam, to było zbyt łatwe nawet bym powiedział. No okej, 1-0, to była strasznie głupia <laughs> akcja, bo nie wiem, skąd to się wzięło, ale okej, no co, no 1-0. Lecimy dalej. Czy to będzie 2-0? Co tu się dzieje? Te akcje, które przeprowadzam, są tak głupie, biorą się totalnie znikąd, ale no nie będę narzekał, wiadomo, 2-0, 2-0. Jestem bliżej finału, no ale... <laughs> Mbappe, 3-0. 15 minut w półfinale drafta, 3-0. O! I 3-1. Dobra, zaczyna się powrót chyba z podróży. Pyk. 4-1. Trochę ryzykowne to było, co zrobiłem, ale kto nie ryzykuje, ten nie strzela bramki na 4-1, proszę państwa. Pierwsza połowa solidna w naszym wykonaniu. Oho. Czyżby? Cristiano lewa noga. 5-1. Rage quit, moi drodzy. No, można było się tego spodziewać, bo gość nie był jakiś mega dobry. W sensie na początku było trochę problemów, ale potem już z górki. No to ostatni mecz na dzisiaj, proszę państwa. Ostatni mecz na dzisiaj. Bon FVB i znowu Tots Mbappe. No on nie tak przecież. Trzeci mecz z rzędu z Mbappe Totsem. No kurde. Oho, i to będzie niestety Kylian. Kylian Mbappé. Oj, źle, źle, źle. Tak nie można grać w obronie, panie Alvinie. Tak nie można grać w obronie. Drugi raz Mbappe. Nie umiem przejść tego Ferdinanda, kurde no. A, no coś czuję, że ten mecz będzie niestety jednostronny. I to tym razem nie po naszej stronie. Llorente, dośrodkowanie, Frenkie de Jong. 3-0. Ja myślę, że przy czwórce będę już chyba opuszczał. O nie, o nie, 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 nie. Walker. Za mocny, za mocny, proszę państwa. 4-0, oddajemy mu tego wina. Były dwa finały dzisiaj drafta, co jest już dużym osiągnięciem z mojej strony. Mamy znowu te same, nie, nie te same paczki, ale podobne, także nie będę jakoś specjalnie płakał. No chodzi o to głównie, żebyśmy, wiecie, mieli jakieś tam fodery i tak dalej. Nie mamy ekranów niestety, ale chodzi, żeby mieć świecące karty do pików. Paczka za 25k, dokładnie. Może jakiś walkoucik dla widza? Nie ma ekranów, a szkoda. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Jutro, co jutro? Jutro są nagrody, proszę państwa. Jutro są nagrody za G2, rangę drugą, także widzimy się oczywiście jutro rano. I co? Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.